Się zupełnie, zaatakował mnie pan w taki bezpardonowy sposób, nazywając mnie człowiekiem, który okradał swoją fundację w sytuacji, kiedy moja fundacja pomogła do dzisiaj 2162 osobom. Uznałem, że to niefajne z pana strony. Założyłem panu zgodnie z prawem proces karny, w wyniku którego został panu uniewinniony. Po czym pan wczoraj powiada, słuchaj, rozgniotłem tego robaka stonogę. Czy jedyne, co pan potrafi w życiu robić, obok takiego wątpliwego fejmu wokół swojej osoby, jest obrażanie ludzi, przedmiotowe ich traktowanie? Panie Jacku, pan naprawdę to wszystko robi tylko dla kasy?
Jeszcze ma prawo do apelacji, więc nie będę z nim dyskutował. Znaczy przegrał proces pierwszej instancji, zapowiada apelację, więc nie będę tutaj się wypowiadał. Z przyczyn taktyki procesowej.
W porządku.
No.
W porządku, ja to rozumiem, ale skończył się jeden proces, dziś już ma pan założony drugi. Dlaczego pan pogardliwo o drugim człowieku, którego pan de facto nie zna, mówi rozgniotłem robaka, jest nikim, niczym i tak dalej? Ja chciałbym usłyszeć to od pana.
Stonoga to jest pewne porównanie artystyczne. Stonoga versus robak, robactwo. Stonoga to robak? Jest taki robak? Czy ja się mylę? No stonogę, jakąś stonogę nadepnąłem i rozgniotłem.
Owad, owad.
Nie miałem na myśli Zbigniewa Stonogi.
Rozumiem. To będzie pan miał szansę jednak na to odpowiedzieć w sądzie. Pytanie do Marcina. Drogi Marcinie, wiesz, całe twoje życie to jest jednak jedna wielka wygrana. Wygrana sportowca. Jest to rzecz, która postawiła cię dość wysoko na swój czas, w twoim czasie. Marcin, ty siebie nie szanujesz, że z człowiekiem, który obraża ludzi, który posługuje się takim szpeceniem człowieka, tylko właśnie dla kasy, bo wiemy, że to wszystko jest dla kasy, ty się nie wstydzisz z tym człowiekiem walczyć. Marcin, ty wygrałeś ręce w totolotka?
Otóż Zbigniewie, tu nie chodzi o żadną jakąś walkę sportową czy freak fightową. Tu chodzi o to, żeby mu wpierdolić i nie dostać za to zarzutów, bo wtedy, gdy on odsiadywał te 3 lata, on tam zmieniał, raz się przyznawał, tam się wysprzęglał, później nie. On wiadomo, że gdyby dostał gdzieś na ulicy, wiadomo, że to by było zgłoszone i wiadomo, że miałbym z tego powodu bardzo dużo nieprzyjemności prawnych. Natomiast ja jestem człowiekiem niekaranym i nie chcę po prostu sobie paskudzić, kurwa, życia taką szmatą. Ta szmata ma dostać po prostu w oktagonie, gdzie nie będę za to miał żadnych zarzutów, a będę miał możliwość rozjebania mu łba.
Marcinie, rozumiem.
Za to, poczekaj Zbigniewie, za to, że zaatakował czyjeś dzieci, nie tylko moje, również rodzonego brata i Nitra. I to jest ten powód, dla którego dostanie wpierdol.
Ja bym na swoim miejscu tak nisko nie schodził, jak robi to pan Jacek. Natomiast panu Jackowi chciałem też jeszcze powiedzieć taką rzecz. Panie Jacku, gdy dowiedziałem się o tej niewypowiedzianej tragedii śmierci pana świętej pamięci syna, czuję się z tym bardzo źle, że jesteśmy w trakcie procesu karnego. I panu współczuję, ale panie Jacku, dopuszczanie znowu żony wczoraj do pańskich no, działań takich marketingowych, do tego wszystkiego, co jest fejmem, co jest kasą, mieszanie w to żony, która gdzieś tam kogoś uderzyła, czy nie uderzyła, jest niefajne, panie Jacku. Chciałem panu powiedzieć, że przegrywa pan w tej walce chyba z samym sobą, przegrywa pan angażując tych, których pan najbardziej kocha, w swoje rzeczy, które powinny być po prostu fejmem, śmiechem i sposobem na zarabianie kasy. I życzę panu, żeby pan znalazł sobie taką drogę, takiej bardzo poważnie rozumianej, szerokiej społecznej, wie pan, akceptacji i miłości do człowieka. Bo jak pan to zrozumie, co do pana dzisiaj mówię, to będzie pan jeden z najszczęśliwszych ludzi na świecie, mimo że ojciec, który pochował własne dziecko, nigdy rzeczywiście się nie zaśmieje. I tej pan, panie Jacku, radości z życia, zrozumienia życia i panu z całego serca życzę. I pozdrawiam pana, obu panom życzę wygranej.
Bajeruj, bajeruj, oszuście, bajeruj, bajeruj. A ja tylko odnośnie tego, co tutaj powiedział Stonoga. Stonoga tak się nad moim losem zapłakał, że wprowadził w błąd po śmierci mojego dziecka, gdzie byliśmy w sytuacji procesowej, że wprowadził w błąd widzów. Otóż upublicznił taką informację, że właśnie w wyniku tego, że dotknęła mnie taka tragedia, to on ma zamiar zawrzeć ze mną ugodę. Otóż, proszę państwa, ta ugoda polegała na tym, że w pierwszym podejściu Stonoga, w tym procesie, który przegrał, żądał ode mnie 200 tysięcy, a do ugody, o której ogłosił, że będzie pochylając się nad moim losem, będzie prosił, będzie wnioskował przed sądem o ugodę. Do ugody dołożył jeszcze drugie 250 tysięcy na wskazane cele charytatywne. To zdaje się, że chodziło o jego fundację, czyli do 200 tysięcy dołożył 250, czyli ugodowo chciał ode mnie 450 tysięcy. Także bye bye oszuście, bye bye oszuście.
Ugoda dotyczyła wpłaty zadośćuczynienia na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To tak dla jasności. Widzi pan, panie Jacku, ludzi, którzy znają swoją wartość, różni od ludzi, którzy nie znają swojej wartości, to, że nawet pozostając w najgłębszym sporze, zachowują formę kulturową pana. Pana nie stać nawet na to. Wszystkiego dobrego.
Bye bye, oszuście.
Dziękujemy bardzo.
Już w pierwszej instancji można cię nazywać oszustem i po uprawomocnieniu się wyroku myślę, że wielu zaślepionych w twoją właśnie bajerę i wierzących w twoje dobre intencje Stonoga, oszuście ludzi, przejrzy na oczy i ani złotówki. Tak jak płakałeś przed sądem, bo płakałeś przed sądem, miałem tę satysfakcję, jest to zaprotokołowane. Mówiłeś, Stonoga, że nikt, zeznałeś, że nikt nie zaszkodził twoim interesom tak jak Jacek Murański podczas wypowiedzi na Fame MMA na konferencji.
Tak, tak, ja wygram ten proces, to dopiero pierwsza bitewka.
Nikt, ponieważ, skończę, zacytuję ciebie, ponieważ twierdziłeś tak, atakowały i tu nie ma nic wspólnego polityka, bo ty ludziom mieszasz w głowach. Ludzie dzielą się nie na tych z PiSu, ani na tych z Platformy, tylko na mądrych i głupich, a ty próbujesz ludzi antagonizować politycznie. Stonoga, sąd na ten numer nie poszedł. I płakałeś, że atakowały cię media liberalne, słusznie, Newsweek, Onet, TVP Info. I powiedziałeś, że żadna z tych wszystkich redakcji nie zrobiła ci tyle, w cudzysłowie, krzywdy, dlatego, żebyś nie mógł ludzi doić, co wypowiedź Jacka Murańskiego. To jest mój wielki sukces. Poczytuję sobie to za twój wielki sukces i to prosiłem sąd, żeby zaprotokołował w moim ostatnim słowie. Działałem pro publico bono. Oszuście, oszuście, przegrałeś, oszuście, mogę do ciebie mówić per oszuście, a po uprawomocnieniu cała Polska będzie mogła do ciebie mówić per oszuście i nie mieszaj ludziom w głowach. Polityka nie ma z tym nic wspólnego. Ty dojną krowę sobie znalazłeś i żerujesz kleszczu na polskim społeczeństwie.
Ja zostawię to do uprawomocnienia się wyroku, a później będzie tylko płacz i znowu będziesz płakał, jak ci to ludzie dokuczają. Marcin, czy ty jesteś przekonany, że do tej walki dojdzie w sobotę?
Nie do końca, nie do końca. Jestem tak przekonany w 80%, 20%, to tak jak z tą kurwa, z tym Kermitem, który tam wszedł na tą scenę, tak na 80% podejrzewałem, że to tam będzie ta spierdolina cios, bo gdybym wiedział na 100%, to bym od razu mu wyjebał. I tu jest ta sama sytuacja, tak na 80% zakładam, że będzie. Być może tak, że rano w dniu walki jebnie kleksa, ale życzyłbym sobie naprawdę, żeby wyszedł.
Okej. No to co? Kudemą i do przodu. Musisz, Marcin, pokazać całej Polsce,
Kto pyta? Stonoga, kto pyta? Kto pyta?
gdzie jest miejsce Jacka Murańskiego.
Stonoga, kto pyta?
Trzymaj się, pene pasonson.
Pan Zbigniew Stonoga dla ciebie.
Pene pasonson.
Panie Zbigniewie, dziękujemy za telefon, a ja tylko
Mhm.